Dzień dobry, cześć, witajcie, z tej strony Niru. Kontynuujemy naszą przygodę w kopalni wuja w SteamWorld Dig. Eee, poprzednim razem nie udało nam się dostatecznie dobrze rozegrać e, tutaj tej, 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 tej jaskini. Ja szukam sobie gdzieś tutaj może jakiegoś zapasu wody, żeby, żeby móc wiertłem się szybko przez to przebić. Jak znajdziemy wodę, wrócimy sobie tutaj, to nam nie przepadnie. Jednak zajmiemy się teraz po prostu eksplorowaniem tego świata. Słychać cały czas to podejrzane chrapanie. Na mapie nie pojawia nam się żaden cel. Tutaj mamy jeszcze jakieś, e, jakieś źródło światła. Nasze światło się kończy, więc wypadałoby się gdzieś na powierzchnię udać. Jednak nie mamy specjalnie dużo klejnotów przy sobie. Więc myślę, że nas czas nie goni, ale kurczę, światło by się naprawdę przydało, bo nie widzę nic dookoła siebie. Gdzie my tutaj mieliśmy tą... Taki... O, tu jest. Jest ten powrót, to wyjście. Naładujemy sobie nasze światełko do końca, sprzedamy to, co mamy. Na pewno nie awansujemy, bo dużo będziemy tego potrzebować. Jednak tych monet już trochę, kurczę, mamy. Nic nie możemy zrobić jednak bez tych naszych kulek. Światło się nam zregenerowało, wody nie ma, tak jak nie było. Możemy zejść gdzieś głębiej. Dalej słyszę to chrapanie. Dobrze, schodzimy głębiej, schodzimy głębiej, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Jest kolejny T N T, kolejny ładunek wybuchowy. No kurczę. Irytuje mnie, że ten kamień tutaj zaraz spadnie. Na jakiej zasadzie to działa? Nie chcę, nie chcę w to uderzać kilofem. God damn it! Wybuchło! Straciliśmy masę zdrowia, naprawdę sporo. Jest, znalazła się też woda. Bardzo, bardzo chcę się do niej dostać. I znaleźliśmy zombie. Stąd dobiegały odgłosy chrapania. Na szczęście działa on na podobnej zasadzie co larwy. Okay. Wystarczyło odpowiednio stanąć i jesteśmy w stanie go pokonać. Tutaj gdzieś są jeszcze dalej minerały. Kurczę, u góry jest... Nie zrobiłem sobie tam nigdzie odnogi, będę musiał się potem kopać, kombinować, zachodzić w głowę, jak się dokopać do tych czekolady. Świetnie, to daje naprawdę sporą ilość pieniążków, monet.
To, to jest jeszcze lepsze, jeszcze lepszy materiał. Chciałbym się gdzieś tutaj dokopać do tej wody. Może wyjdźmy do góry i gdzieś spróbujmy się przekopać w bok. Na przykład tędy. Obkopiemy się dookoła tych kamieni, co tutaj są. Nie dysponujemy zbytnio zasobem wody, żeby móc korzystać z naszego wiertła. Zrobię sobie tutaj taką odnogę. No i kopiemy, kopiemy niżej, kopiemy coraz głębiej. Jest woda, uzupełniamy zapas i wracamy. Wracamy tam do... No, już więcej nie jestem w stanie sobie zregenerować. Niestety, ma za niski poziom wody. Wracamy. Podejście trzecie bodajże. Wybieram wiertło, szybko się postaram to zrobić. Teraz wiem, że powinien tam zostać na końcu jeden klocek, żeby zrzucić ostatni kamień na niego. O, i teraz tak. Tutaj musimy wykopać, tu, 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 tu. Powoli, spokojnie. Rozkopujemy to tutaj, rozkopujemy jeszcze poziom niżej. Rozkopujemy to. Rozkopujemy. Rozkopujemy tradycyjnym kilofem w ten sposób. Rozkopujemy to. Niżej, niżej, coraz niżej. Rozkopiemy sobie tutaj. Myślę, że dobrze robię. Myślę, że nie ma tragedii. Niszczymy ten klocek, rozkopujemy ten klocek i przejdziemy sobie bez problemu. Jednak nie, jednak dalej jest problem. Dalej zrobiłem to źle. Powinienem był to wszystko utrzymać dwa klocki wyżej. Dobrze. Jeszcze raz. Hmm. Rozumiem, że bardzo się ze mnie nabijacie w tym momencie, <laughs> że nie potrafię takiej prostej zagadki logicznej rozwiązać, ale spokojnie, zaraz nadrobimy ten problem. Skorzystam z wiertła i teraz przewiercę się chociażby tam do końca, korzystając z wiertła. Dalej sobie już jakoś poradzę chociażby kilofem. I teraz tak, to zrzucamy na pewno niżej. Zrzucamy to na pewno... Tamto sobie rozbiję, bo potem będę miał problemy. Na pewno to musi być... Kurczę, jeszcze nie jestem pewien, czy to powinienem niszczyć. Teraz tak. To musi spaść. Jeżeli dwa klocki spadnie niżej, to będę miał przejście, czyli musi spaść tutaj. O, tak musi spaść. Tutaj niszczymy ten klocek i to tworzy nam przejście. Tu mamy wszystko ustawione. To musi spaść tylko jeden klocek. Tadam, udało się wreszcie. Po ciężkich bojach. Jenem, niesamowicie mnóstwo tych kuleczek naszych niebieskich. Świetnie, bo tego nam brakowało. Dzięki temu będziemy mogli teraz ulepszać nasz kilof dalej i dalej. Woda się tutaj zregenerowała, to jest niesamowite. Uzupełniamy nasz zapas. Światło się niestety nam skończyło.
Wodę mamy. Nic, kurczę, nie widać. Światło to jest trudny... Mamy lampy. Cóż, spróbujmy skorzystać z lamp. Postawmy w tym miejscu lampę i działa ona na takiej zasadzie, że oświetla nam kawałek terenu. Skorzystam z wiertła i po prostu wywiercę sobie tutaj otwór. Um, dobrze zatem. Potrzebne jest światło, mamy problemy. Zwiedzamy tutaj ten świat, jednak chciałbym zobaczyć, czy nas jakieś zadanie nie kieruje w stronę... W tym jeszcze starym naszej kopalni wuja. Yy, zadanie nas kieruje właśnie w tą, w tę stronę. Więc postępujemy zgodnie z oczekiwaniami gry. Tam mamy kolejną wodę, ja sobie ją uzupełniam. Skoro jesteśmy już tak blisko, to na szybko wyskakujemy tylko do góry celem zregenerowania zapasu naszego oleju w lampie, żebyśmy coś, kurczę, widzieli. Widzicie, jaka jest gigantyczna różnica. Teraz widzimy na no, przynajmniej jakieś cztery kratki yy, poniżej naszej postaci, powyżej naszej postaci. Wcześniej no, nie widzieliśmy za wiele. Tam jest kolejne pseudo-zombie. Muszę trochę pokorzystać z naszego wiertła, ponieważ nie byłoby opcji przekopania się tutaj bez niego i nie, nie wykopałbym tych minerałów. Wykopujemy, wykopujemy, dolomit, dwanaście sztuk złota za, za, za jeden nasz taki, za jeden fragment dolomitu, ekstra. Ten zombie jest niebezpieczny, tam na dole biega z dynamitem. Obawiam się, że jeżeli bym chciał mu wyrządzić jakąś krzywdę, to skończyłoby się to dla mnie źle. Zagrałem tutaj źle niestety, źle to rozkopałem. Powinienem był zrobić to tak. Teraz mogę stanąć w tym miejscu. Dalej mi to nie pomaga. Zrobiłem to znowu źle. Dobrze, mniejsza z tym. Wykopię sobie chociaż tutaj jeden, jeden fragment. Przyjdę tutaj następnym razem. Kiedyś tam być może po drodze będziemy mieli. I możemy się kopać tylko w dół, ponieważ tutaj mamy jakąś granicę wyznaczoną. Kopiemy, kopiemy. Tutaj sobie zostawię taki szyb. Przydałoby się zupgrade'ować nasz kilof, żeby troszeczkę szybciej, szybciej kopać. My wyglądamy właściwie z zapasami, które mamy przy sobie. Czy my jesteśmy w stanie... Zapasy są warte sto dwadzieścia sztuk ekstra, więc jeżeli skończy nam się światło... Tu widzę, że dobrze sobie tam postawiłem szybik. Jak... No jednak nie, kurczę, bo tutaj jest dynamit. On tam strasznie nabroił. Całe szczęście, że kurczę wysadził ten dynamit, że jest tak nie, niezbyt rozgarnięty.
Dzięki niemu zyskaliśmy trochę światła, zyskaliśmy dostęp do tego miejsca, fantastycznie. Możemy sobie rozkuć yy, klejnoty, które się tutaj znajdują. Chciałem kuć po prawej stronie tego fioletowego klejnotu czekolady, świetnie. Rozkujmy, co to jest? Ach, tam byliśmy. Rozkujmy sobie tutaj, klejnoty są zawsze fajnym, yy, fajną, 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 fajną zdobyczą. Dolomit, dolomit. Zbieramy, zbieramy, kopiemy się w dół, kopiemy się głębiej. Szkoda i właściwie nie wiem, czy to jest, czy tak powinno być, czy tak nie powinno być. Nie mamy zaznaczonej na mapie naszego celu, nigdzie. Nie ma żadnej kropki, żadnej strzałki, która by nas prowadziła gdzieś głębiej, gdzieś niżej. Nie szukamy nic konkretnego, skupiamy się, świetnie zapas wody się zregenerował, fantastycznie. Skupiamy się na po prostu kopaniu w dół. Kolejny zombie, kolejny zombie, który ma dynamit, jest niebezpieczny. Jeżeli to zrobię, to ta latarnia tutaj zniknie nam, więc trzeba to rozegrać tak, żeby się nic nie stało. I teraz, kiedy on zechce postawić tutaj dynamit? Postawił, dobra, uciekam, uciekam, nic się nie stało, świetnie. Spadł, spadł, jest, nie jest jakiś specjalnie rozgarnięty. Tam jest kolejny. Spróbujmy zrobić tak. To mi się nie uda, nie? Ja to czuję po prostu. Rozkopujemy tutaj. Spróbujemy zrobić tak, żeby zombie wysadził zombie. Czy właściwie to są bimbry, tak? Okej. Jest wybuch. Jeden drugiego wysadził, jest zdrowie. Świetna sprawa. Rozkopaliśmy dzięki temu kolejny kawałek ziemi, trochę niżej czekolady. Eee, jakby się pozbyć teraz tego zombiaczka. No byśmy musieli na przede wszystkim poszerzyć sobie przynajmniej tak na trzy kratki pole walki z nim. Bo kiedy... Ała, kurczę. Jak on dużo obrażeń zadaje. Miałem pełne zdrowie, nie? I straciłem... Straciłem, kurczę, chyba połowę całego zdrowia. Nie można dawać się obijać tym, tym zombiakom. Kopiemy w dół, kopiemy w dół, powoli ekwipunek nasz się wypełnia do, do, do pełna. Na szczęście mam przy sobie jeden teleport. Teleporty yy, jednak będzie trzeba oszczędzać, ponieważ kurczę, one są drogie. Dobrze, wyjdźmy sobie na powierzchnię. Mam nadzieję, że tutaj gdzieś... O, na szczęście tak wysadzały te nasze zombiaki teren pobliski, że możemy bez problemu sobie wyskoczyć. Tutaj jest moja nieudana próba wydobycia minerałów. I hop, jesteśmy u góry. Tym razem nam wystarczyło, wystarczyło oleju w lampie, żeby, żeby, żeby jeszcze został nam zapas, żeby wykopać się.
Pojawia się nowa osoba w naszym miasteczku westernowym. Świetnie, mamy naprawdę masę Mamy naprawdę masę monet. Możemy ulepszyć pancerz, możemy ulepszyć większy zapas wody. To by było, to by było świetnie. Zmniejsza zużycie przy skoku parowym, a to zwiększa po prostu zasoby naszej wody. Mamy tylko dziewięć, yy, mamy tylko dziewięć tych, tych kamyków. Wybieramy kilof stanowczo. Yy, teleporty musimy oszczędzać, tak jak mówiłem, ponieważ one z-, z-, wykupujemy je za te kulki. Drabiny. Mamy teraz tyle, tyle tych naszych monet, że możemy sobie pozwolić. Zobaczmy, kim jest nowy przybysz. Okej. Biff ma dla nas kolejne ulepszenia. Plus cztery do kopania głowicy z zaawansowanymi żołbiniami pozwala kopać w twardszej ziemi. W sam raz dla śmiałka. No, tej wody mamy tak nie za wiele, żeby móc korzystać sobie cały czas praktycznie z tego wierca, więc wzmacniamy kilof. Nasz kilof w tej chwili powinien być już naprawdę, kurczę, zaawansowany bardzo. Schodzimy w dół, schodzimy dalej, kopiemy. Tu sobie gdzieś, o, zrobię przejście. Będziemy mieli szybciej. Mamy teraz dużo drabiny, dużo, dużo, dużo. Gdzieś już pominąłem to miejsce. O, od razu, od razu przyspiesza to naszą pracę. Nadal nie mogę wykopać takiej twardej ziemi. Yy, zróbmy użytek. Tym razem myślę, że... Nie, dalej, dalej nie mogę z tego tak skorzystać. Dobra, to jeszcze tutaj postawimy drabinę. O. Yy, stać nas. Tych mamy już teraz tak dużo. Zbieramy teraz tak dużo y, złota przy wydobywaniu tych fajnych materiałów rzadkich, że możemy sobie pozwolić na tam zmarnowanie kilku drabin. Zobaczcie, siedemnaście sztuk złota za, za zdobycie jednej takiej jest. Znaleźliśmy kolejne, kolejne kuleczki, kolejne kuleczki, świetnie. Mamy ich siedem, będziemy mogli sobie pozwolić na kolejne ulepszenia. Jest zombie, kolejny. Czy on rzuci we mnie? Rzucił we mnie dynamitem. I spowodowało to wybuch kolejny, nie zginął nawet. Szlak by go normalnie. Myślałem, że uda mi się go trafić. I że nic mi się nie stało. Oj, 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 kamień, kamień. Dobra, nic się nie, nic się nie stało. Wszystko pod kontrolą. Wydobędę sobie, czy uda mi się przed wybuchem. Udało mi się przed wybuchem. O, tutaj kolejny fragment. Kopiemy się coraz głębiej. Zeszliśmy już na dwieście metrów w dół. Co się stanie, kiedy...
Chciałem to sprawdzić, ale niekoniecznie na, na swojej skórze, kurczę. Dobra, mamy już trochę klejnotów. Eee, kopiemy, kopiemy niżej. Pojawił się cel naszej wędrówki, naszej podróży. Udajemy się w tym kierunku mniej więcej. Zobaczymy, co tam nas czeka. Czy on ma... Um, T N T. Ja mam tak mało zdrowia, że kurczę, bym nie ryzykował. Eee, wydostanę się na powierzchnię. Gdzieś tędy muszę wychodzić. Tutaj, tutaj korzystam sobie z mapy jako ściągawki mniej więcej. Hop, hop. No i świetnie, wydostajemy się na powierzchnię, sprzedajemy klejnoty, które uzbieraliśmy do Dorothy. E, zobaczymy, jak będzie, jak teraz nasz poziom. Świetnie, i my chyba znosimy lepsze klejnoty, tym więcej, e, tym więcej zbiornik z wodą, nie? To byśmy mogli sobie rozwinąć. Zostały nam tylko dwie kulki, ale teraz możemy prawie, prawie dowolnie zdrowie. Za trzynaście sztuk to możemy sobie pozwolić. Yy, uzupełnimy zapas drabin. Yy, mamy jeszcze dwieście sztuk. Co możesz nam za dwieście pięćdziesiąt byśmy potrzebowali na srebrny kilof? Jeszcze fajniejszy, jeszcze lepszy. To się da zrobić, to się da zrobić w krótkim odstępie czasu. Zbieramy teraz takie materiały, takie minerały, że płacą nam po prostu setkami, nie? My przychodzimy do, my przychodzimy sprzedać nasze materiały i, i dostajemy. No może jeszcze nie przebijamy jakichś tam pięćset sztuk. Nie, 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 to jest, to jest niebezpieczne. Nie, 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 nie. Pozbieram sobie, o, w ten sposób, ale nie będę, nie będę spadał bezpośrednio na beczkę, bo to, to jest samobójstwo. I udało, udało się znaleźć kolejny T N T. On tu śpi. Kurde! O! O, show. Dobra. Zapas... Yy... No kurczę. Powiększ chociaż mi teren, dziękuję. Dobra, jego, on już nie zadaje tyle obrażeń. Kiedyś bardziej... Ła, chyba że, chyba że popełniamy takie, takie błędy. No kurde! Złaź niżej. Nie mogę sobie pozwolić na utratę tak dużej ilości życia. Nie spadaj, no kurde. Jest, udało się go pokonać. Dostałem, kurczę, jednak tylko trochę światła do lampy, trochę oleju. Schodzimy niżej, postaramy się tego tutaj gościa uspokoić. Jest, nie straciłem życia, jednak no... Ze zdrowiem ciężko, wchodzimy, odzyskujemy trochę wszystkie... Ja pierdzielę. Jak ja mam to teraz uaktywnić?
Czy idzie to tak uaktywnić? Nie mogę dać się wysadzić, bo po prostu mnie to zabije. Ła, ła, kurde, kurde. Ha, po prostu jestem głupi. Dobra, on to wysadzi, on to wysadzi, zrobi to za mnie. Spadnie teraz. Nie wiem, co jest na dole. Woda. Dobra, niech on sobie tutaj siedzi. Tu są kolce. Skaczemy po beczkach. A, kolce, kurcze, cholerne. Cholerne kolce. Otwieramy sobie drzwi. Otworzyło nam się przejście. Znajdujemy się w kolejnym takiej, takim dungeonie, jaskini. Nie mam pojęcia, jak tego nie nazwać dobrze. Chyba gdy znajdujemy się przy jakimś źródle światła, to nie tracimy oleju w lampie. Spróbuję namówić tutaj tego... Dobra, on śpi, nie będę mu w sumie przeszkadzał, nie ma sensu. Nic z tego, nic nie zyskam. Niech oni sobie śpią. Tutaj jest jakiś szkielecik wesoły, radosny. Rozkopujemy to, udało się przedostać do tych drzwi. Przechodzimy sobie... Co to jest? Ten skubaniec kurde rzuca. Tu nic nie ma. Tam będziemy mogli sobie wrócić ewentualnie. Dobra, jest, jest na niego sposób, nie? Starałem się, chciałem zrzucić na niego te wszystkie kamienie i jeszcze uciec. Przekombinowałem. Będziemy musieli się odrodzić za pokaźną sumę. Mam nadzieję, że w ogóle dysponujemy jakimiś monetami. Próbujemy ponownie. Nic się nie stało. Tutaj jest ten... Zaraz mi tutaj wysadzi T N T, nie? Dobra, zostawiam go w spokoju. Zostawiam go w spokoju. Niech on sobie tam jest. Nie przeszkadza mi niczym, niech sobie śpi. Teraz tutaj. Tu musimy się rozpędzić. Jest, przeskakujemy. Da się to zrobić dobrze. Już wiem, że ta zębatka to jest po prostu regeneracja. Prawdopodobnie gdzieś jakoś do yy, stu procent naszego, naszych zapasów wszystkich. Ekstra. Tu mamy wodę, jakbyśmy jej potrzebowali. Nie potrzebujemy jej, idziemy. Stawiamy czoła jeszcze raz temu wielkiemu kolesiowi. Jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby teraz, kurczę, to wyszło? Może po prostu ten kamień z tym impetem tak zniszczy to. Niepotrzebnie kombinowałem jak koń pod górę. Dałem się zabić. Jest kolejne ulepszenie! Znajdujemy kolejne ulepszenie. Fantastycznie. Dynamit. No i teraz jest teraz, yy, pomoże nam to w naprawdę niejednej sytuacji. Będziemy mogli yy, zobaczyć, czy tutaj czegoś nie ma przypadkiem. A, jest! Udało się znaleźć kolejne kulki. Pięć kulek, czyli praktycznie dysponujemy, będziemy mogli sobie A, okej, my rzucamy. Świetnie. Woda, troszeczkę wody, mamy cały zapas, więc wychodzimy stąd. Udało nam się to wyeksplorować, odkryliśmy dynamit, na pewno będziemy mogli jego zapasy teraz sobie odnawiać, skupować w sensie w sklepach, w mieście. Tymczasem to by było na tyle. Mam nadzieję, że świetnie się ze mną bawiliście, że będziecie ze mną w kolejnych odcinkach, że pogoda u was jest naprawdę rewelacyjna. Miłego dnia wam życzę. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Do zobaczenia. Cześć.